Próbować, warto próbować.
Zapraszamy na ostatni odcinek w klubie.
Ostatni trening.
Ostatni trening dzisiaj.
I co?
Jutro mecz i urlop.
Odcinek w klubie, ostatni w tym sezonie. Można otwierać. Piast TV. Ostatni odcinek w klubie. Już będzie to opuszczane pewnie po meczu z Puszczą. Więc już takie ostatki Wam nagraliśmy. Wszyscy na konferencji prasowej, rzecznik prasowy i ekipa medium. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Chwileczkę, co tu się dzieje? Czemu niszczycie murawę?
Odnawiamy ją.
Czy co robicie dokładnie?
Wertykulację boiska.
Gdzie idziesz, ziomek?
Do biura.
Po co?
Pracować.
Przecież koniec sezonu jest.
W Akademii sezon jeszcze trwa.
W Akademii sezon jeszcze trwa, więc idziesz do biura.
Ale przecież w pierwszej drużynie również.
No tak, kończymy powolutku ostatki. To wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego i powodzenia z drużyną.
A Akademia coś teraz gra ważnego?
Tak, gramy mecz z Rozwojem Katowice w czwartej lidze, który może nam zapewnić utrzymanie w czwartej lidze, także zapraszamy wszystkich.
Michael, gadałem przed ostatnim meczem, powiedz mi, będzie szansa na równie ładną bramkę?
Siema, cześć. Słucham?
Będzie szansa na równie ładną bramkę w ostatnim meczu?
Szansa zawsze jest.
Ostatnio rozmawialiśmy przed i znowu strzeliłeś, więc co to?
No, więc teraz znowu rozmawiamy i znowu strzelę.
Tak na chłodno? Najlepsza bramka w życiu?
No, chyba tak, chyba tak.
Ale celowałeś czy zamknąłeś oczy przed uderzeniem?
Celowałem.
To jest niesamowite, ale piękna była, powiedz mi.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Będziesz sobie oglądał do końca życia już.
No fajnie, fajnie.
Ale trzeba to...
Też w sumie, może nie podobna, ale też z woleja rok temu, nie wiem, czy pamiętasz, z Koroną podobny strzał.
Tak.
Może troszkę łatwiejszy był po przyjęciu, ale też w sumie taki wolej był, więc taka, można powiedzieć, że nie bliźniacza bramka, ale podobna.
Czyli co, próbować?
Próbować, warto próbować.
Tak trochę zaczyna być smutno, że to koniec.
Za chwilę wracamy.
No, 3 tygodnie.
Że niech kibice tęsknią, niech piłkarze siedzą przy grillu i odpoczywają i odczujmy głód piłki.
Nie odczujesz, bo Mistrzostwa Europy za chwilę.
Ale to jest jednak co innego oglądać Mistrzostwa Europy w telewizji, a przyjść na stadion na mecz. Znaczy kto nie był, to nie wie, o czym mówię.
To co, czego życzymy kibicom? Na koniec? Czy chciałbyś coś od siebie powiedzieć?
Żeby mieli okazję oglądać w całym sezonie takie mecze na żywo na stadionach, o których będą długo dyskutować.
Dzięki, Piotr Girczys, Polska Agencja Prasowa, był z nami w ten niecodzienny, wyjątkowy dzień, kończący materiał w klubie. Cześć.
Cześć.
Pięknie. Zostaje z nami Vero Cargo na kolejny rok?
Tak!
No to dobrze. Co to za podziękowania?
Co to jest, Ewa?
Od pani Iwony dla każdego zawodnika. Ona robi nam to co pół roku.
A, od kibiców. Co ty mówisz? To podziękujemy pani Iwonie i dziękujemy, że jest z nami, że takie piękne rzeczy przygotowała. Cześć.
To jest coś takiego, patrz.
Ale piękne, pokaż. A pokaż coś w środku?
No.
Dobra, pani Iwono, jak pani to ogląda, a pewnie pani to ogląda. Ojej! To są rękodzieła. Niebiesko-czerwone rękodzieła. Co ty mówisz?
To jest coś takiego.
Przecież to jest kupę pracy, pani Iwono. Pani to powinna sprzedawać, a nie dawać za darmo. Piękne kotki. To co, dziękujemy i do zobaczenia. Ej, niebo płacze, bo kończymy sezon.
Tak.
A czy ty jesteś smutna, to już wiem, nie? Co będziesz teraz robić w te wakacje?
Aha, wakacje.
No w urlop między obozami, między sezonami.
Nie mam urlopu między sezonami.
Co będziesz robić?
No będę kończyć studia na przykład i pracować.
To skończ studia.
Bo praca się jakby nie kończy.
Nasza praca się nigdy nie kończy.
No nie.
Dobra. Czy nasza praca się kiedykolwiek kończy?
Nie.
<laughs> No właśnie, kiedy jest wolne tak naprawdę? To jest taki slot między, w połowie...
No tak, no, może ten pierwszy tydzień po sezonie da się tam wyłapać kilka dni wolnego.
No nie no, trzeba się odgrzebać. Skończy się sezon z puszczą, ty robisz kulisy przez jeszcze 2 dni, więc tak łatwo nie będzie.
No tak, ale potem jakieś kilka dni na pewno da się urwać, tylko trzeba sobie wszystko dobrze zorganizować czas.
Ostatni proporczyk tak wyglądał, bo już był pokazany, kiedy będzie to wideo puszczane. Dzięki, Maro. Jaki był ten sezon dla ciebie?
Pięknie.
Serio?
Tak.
No to co? Odpoczynku.
Tak jest.
A dla ciebie jaki to był sezon, kolego?
Dla mnie?
Tak, twarz już poprawiona, wszystko jest okej.
Jak można powiedzieć? Gorzko-słodki.
Wiem, kiedy zaczynam coś robić fajnego, to nagle boom, nie?
Tak, tak.
Przepraszam, jakiś pan tu przejeżdża. Pan gdzie jedzie?
Ja jadę do drugiej sieni.
<laughs> Nie chce się chodzić. Powiedz tak krótko, jak przeżyłeś ten sezon? Mówisz, że słodko-gorzki.
Fajny początek, fajnie wszystko, później niestety kontuzja i... No ale już doszedłem do siebie, więc tylko złapać formę.
Kolejny sezon będzie tylko lepszy.
Oczywiście. I ten też.
O, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Czyli co po robocie jeszcze robię, skończyłem. Do domu już, tak?
Tak jest, na dzisiaj wystarczy.
Dziękuję.
Jeszcze zapowiedzieć piękny ostatni mecz Piasta i
Powie pan tylko, zapraszamy na ostatni odcinek w klubie.
zapraszamy na ostatni odcinek w klubie.
Chodź bramkarz szybko, bo pada.
Idę, idę.
Ostatni trening.
Ostatni trening dzisiaj.
I co?
Jutro mecz i urlop.
I gdzie jedziesz na wakacje?
Prawdopodobnie nigdzie, mam szkołę, więc będę musiał się uczyć, zaliczać tematy, więc będę musiał...
Na Czechowice.
Tak, Czechowice co najwyżej.